Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zapraszam na przegląd do sklepu PEPCO. Kochani, w dzisiejszym filmiku zobaczymy sobie, co nowego pojawiło się na Wielkanocy i na początek mam hit, który Wam już pokazywałam. W tym roku mamy bardzo ładny wianuszek na drzwi w kształcie zajączka, który kosztuje 35 zł. Sporo pojawiło się nowości do kuchni i mamy tutaj takie szklane słoiczki. Za 15 zł mają fajną przykrywkę, taką ceramiczną z uszkami od zajączka. U mnie do wyboru były tylko zielone, ciekawa jestem, czy pojawią się też inne kolory. I kochani, do tej przepięknej paterki w kształcie kwiatuszka dojechały dwa talerze. Pierwszy jest naprawdę spory, jest fioletowy, tak jak ta paterka, kosztuje 30 zł i przez te ozdoby na końcach wygląda, jakby to był taki duży kwiatek. Do tego jeszcze do kompletu mamy mniejszy talerzyk, który również ma te ozdoby, ale tym razem jest w kolorze żółtym i on kosztuje 12 zł. Kochani, dzisiaj rano wpadną dwa filmiki, ponieważ oprócz nowości wielkanocnych mam też dla Was nowości do ogrodu, ale i nie tylko, ponieważ pojawiły się bardzo ciekawe termiczne kubeczki, więc zapraszam do oglądania. Kochani, w opisie filmu zostawiam Wam też link do wczorajszych przeglądów, pokazywałam tam nową kolekcję z PEPCO oraz nową kolekcję z Home&You. Warto zajrzeć, ponieważ mamy tam naprawdę ciekawe perełki. A teraz zapraszam już na półeczki i kochani, mamy bardzo ładne osłonki w kształcie skorupki od jajka. Mamy aż 4 kolory do wyboru, bo oprócz białego jest jeszcze żółta, różowa i zielona. Ale tutaj mi się hit schował. Popatrzcie, jaka śliczna miseczka z zajączkiem. Kosztuje tylko 15 zł. Niestety nie było do niej kubeczka, ale wydaje mi się, że na pewno dojedzie. I tak sobie przypomniałam, że przecież nie mieliśmy jeszcze wielkanocnych kubeczków. No bardzo jestem ciekawa, co w tym roku się pojawi. A my teraz przejdziemy sobie na główną półeczkę i jak widzicie, dojechały brakujące kolory jajeczek, ale my sobie przejdziemy na figurki i zaczynamy od figurki w kształcie zajączka. Jest taki okrąglutki, do tego ma jeszcze przyczepiony pluszowy ogonek. No ślicznie to wygląda. One kosztują 5 zł i do wyboru mamy w kolorze białym, fioletowym albo zielonym. Mamy jeszcze takie całkiem malutkie, które kosztują 4 zł i do wyboru są albo złote, albo białe, ale wyglądają no przesłodko. Mała powtóreczka z tamtego roku. Mamy drewnianego zajączka, który trzyma taki szklany malutki wazonik. Kosztuje on tylko 10 zł.
Kochani, ja dobrze wiem, że jeszcze dużo czasu zostało do Wielkanocy, ale ja już powolutku zaczynam sobie komasować prezenty, ponieważ w tym roku mam ich trochę do kupienia. I zaczynam od takich właśnie krasnali. One kosztują 10 zł, są pluszowe. Ja akurat sobie wzięłam żółte i fioletowe, bo ten zielony mi nie pasuje kolorystycznie do prezentów, ponieważ w tym roku chcę sobie zrobić prezenty w jednym kolorze. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Tak tylko dla przypomnienia, te krasnale macie też w wersji większej z regulowanymi nóżkami, one kosztują 40 zł. Kochani, te zielone zajączki Wam już pokazywałam. Do PEPCO dojechała ich mniejsza wersja w kolorze różowym i żółtym. Kosztują 12 zł i one wyglądają dosłownie tak samo, tylko są o wiele mniejsze. Tą różową kurkę również Wam już pokazywałam, ona ma takie słodkie perły, tylko ja Wam pokazywałam tą wersję z tymi nóżkami, a teraz do PEPCO dojechała jeszcze wersja bez nóg. Ona również kosztuje 12 zł. No powiem Wam hit, genialnie ta kurka wygląda. A tutaj u góry znalazłam kolejną nowość z kolekcji Orienti, którą Wam wczoraj pokazywałam. I tym razem jest to złota figurka w kształcie kaczuszki. No wygląda bardzo ładnie, kosztuje 20 zł. W ogóle cała kolekcja jest przepiękna, więc jeśli jej jeszcze nie widzieliście, to link oczywiście macie w opisie. Kolejna powtórka z tamtego roku i tym razem mamy metalowego zajączka, który wygląda, jakby był koszyczkiem. Kosztuje 40 zł i jest złoty. Idealnie pasuje do tych koszyczkowych kurek, które Wam wcześniej pokazywałam. Na kuchni znalazłam też ciekawą nowość wielkanocną i są to zestawy do muffinek. Kosztują 6 zł i mamy dwie wersje do wyboru. Obok mamy ciekawą nowość. Pojawiły się silikonowe przykrywki na kubek. Do wyboru macie fioletową z żółtym kwiatuszkiem albo białą z różowym serduszkiem. Kosztują tylko 6 zł.
Sporo pojawiło się też papierowych foremek do muffinek i pierwsza jest bardzo ładna, ponieważ jest niebieska w stokrotki, no ślicznie wyglądają. U góry mamy kremowe w groszki, a obok całe zielone w kwiatuszki. No mi osobiście najbardziej spodobały się te niebieskie i one wszystkie kosztują 4 zł. No kochani, w końcu się doczekałam do tych rękawic kuchennych, które są takie paseczki kolorowe, dojechały w końcu ręczniki. Dla przypomnienia, rękawice wyglądają tak i kosztują 6 zł, a obok mamy ręczniki, kosztują 12 zł i mamy tutaj 3 ręczniki. Jeden jest w paseczki, jeden w kratę, a trzeci jest cały fioletowy. Obok mamy bardzo ładny zestaw, tym razem jest zielony, idealny na wiosnę. Pierwszy ręcznik bardzo kolorowy, mamy tutaj sporo kwiatów, drugi jest cały zielony i kwiatuszki są białe, a trzeci jest cały zielony. Ten zestaw również kosztuje 12 zł. Niestety do niego nie mieliśmy rękawic kuchennych, więc będziemy teraz czekać na rękawice. A na koniec, kochani, mała zapowiedź przeglądu z Action. Będziemy w nim testować lampę, która jest hitem na TikToku. Kosztuje ona w Action tylko 24 zł i jest troszeczkę mniejsza niż ta na TikToku. Powiem Wam szczerze, że mam do niej mieszane uczucia. Bardzo bym chciała, żeby ona tak świeciła jak na tym TikToku, ale coś mi się wydaje, że to będzie jeden wielki fake. Na wszelki wypadek zostawiłam sobie paragon i najwyżej ją oddam. Na razie ją jeszcze nie testowałam, no bo czekałam, aż będzie ciemno, więc zrobię to teraz po montowaniu, więc trzymajcie kciuki. Ten przegląd z Action wrzucę Wam troszeczkę później, będzie tam nowa promocja tygodnia, a za godzinę wrzucę Wam jeszcze jeden filmik z PEPCO. A na tą chwilę dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.